Siemano, z tej strony r3cord i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaprezentuję wam wydatki albo koszt utrzymania serwera Minecraft podobnej wielkości do mojego serwera Minecraft, czyli r3craft.pl, recraft.pl, na którego serdecznie was wszystkich zapraszam. Także nie wiem jeszcze, jak dokładnie tytuł tego filmu będzie brzmiał, no ale sam wam tutaj mówię, że to będę prezentował wydatki serwera takie miesięczne, a także koszt, powiedzmy, założenia tego serwera. Pragnę zaznaczyć, że w tym filmie nie będą pokazane moje zarobki, będą tutaj pokazane tylko wydatki. Jeżeli chcecie zobaczyć zarobki z serwera Minecraft i ile ja tam zarabiam i czy wychodzę na plus, czy na minus, to zostawcie lajka. Jeżeli będzie 100 lajków pod tym filmem, to bądźcie pewni, że na mój kanał wleci film pokazujący, ile się zarabia na serwerze Minecraft i ile ja osobiście na nim zarobiłem lub straciłem. Także 100 lajków i wlatuje taki film. No i bez zbędnego przedłużania od razu przejdziemy do tego filmu i wam powiem, jakie tutaj wydatki możemy rozdzielić. Są to wydatki jednorazowe, wydatki stałe, wydatki po części jednorazowe, ale powiedzmy też po części cykliczne, czyli takie, jak to określić? Jeżeli macie jakieś na to określenie, to mi napiszcie, czyli powiedzmy jednego miesiąca to kupicie, drugiego nie, czyli takie powiedzmy mieszane jednorazowo z cyklicznymi. I teraz, jakie to są wydatki jednorazowe? Do wydatków jednorazowych możemy zaliczyć kupno pluginów, kupno sklepu na przykład, jakieś tam aktywacje jakichś tam usług, może na przykład jeszcze mapa, no i tym podobne rzeczy. Czyli raz kupujecie i to już powiedzmy macie powiedzmy na zawsze, albo jak tam się ugadacie. Wydatki stałe, czyli cykliczne, takie systematyczne, cykliczne, takie co miesiąc, albo co ileś, co jakiś konkretny czas. Czyli do takich rzeczy zaliczamy na przykład opłacenie maszyny, co robicie oczywiście co miesiąc i to zależy od wielkości waszego serwera. Powiedzmy, możecie to robić na takich hostingach jak TitanX, możecie to robić na CraftServe czy innych powiedzmy hostingach, które to dostarczają. I to są powiedzmy wydatki kilkudziesięciu złotych miesięcznie. Możecie też wynająć sobie, wykupić VPS-a na miesiąc, to też jest wydatek kilkudziesięciu złotych albo nawet kilkuset złotych miesięcznie. Albo możecie wykupić serwer dedykowany, czyli coś takiego, tą opcję, którą ja preferuję i którą ja robię, czyli wynajmuję serwer dedykowany, czyli jakby wynajmuję cały komputer na mój użytek. No i to są już koszty kilkuset złotych miesięcznie, o których wam powiem później oczywiście. No i opłacenie domeny, czyli domenę opłacacie na przykład na rok, albo na 2 lata, albo na 3 lata, zależy jak ktoś chce. No i dodatkowo, jeżeli ktoś ma zarejestrowaną działalność gospodarczą, to dochodzą tam do tego składki z ZUS, czyli jeżeli ktoś ma ulgi i ma tam jakiś mały ZUS, to tam chyba jest około 600 zł, a jeżeli ktoś ma tam zwykły ZUS bez żadnych ulg, to ma chyba tam 1500 zł. Nie jestem tego pewien, bo sam tego nie płacę, ponieważ działam na niezarejestrowanej działalności gospodarczej i taką działalność można prowadzić, jeżeli przychód w 2021 roku miesięczny nie przekracza wam tam chyba 1400 zł brutto. Nie bierzcie wszystkich tych kwot ode mnie na tak 100%, że tak jest, bo wszystko może się zmieniać i ja też się mogę mylić, więc lepiej, jeżeli chcecie jakieś dowiedzieć się na temat ZUS-u, to sami sobie tego wyszukajcie na stronie ZUS-u albo pójdźcie do księgowego i sami sobie to ustalcie. No ale tylko mówię, jeżeli ktoś ma założoną działalność gospodarczą, to naprawdę mu tam przychodzi kilkaset, a nawet ponad 1000 zł wydatków miesięcznie, a ja tego nie muszę robić, ponieważ mówię, działam na podstawie niezarejestrowanej działalności gospodarczej, ale nie zmienia to faktu, że co rok muszę się rozliczyć, czyli i tak muszę zapłacić podatek, więc też te moje wynagrodzenie będzie troszkę inne po rozliczeniu. No i jak już te powiedzmy takie wydatki stałe sobie mniej więcej obgadaliśmy, to przejdźmy do tych takich wydatków no co jakiś czas i do tych wydatków co jakiś czas. Ja zaliczam na przykład reklamę na Facebooku, czy te reklamy na jakichś tam serwisach, listach Minecrafta, czy tym podobnych rzeczy. Można to zaliczyć też do wydatków stałych, cyklicznych, ponieważ niektórzy może reklamują się co miesiąc. Ja to robię, jeżeli na przykład jest jakiś event albo coś się dzieje ciekawego na serwerze, coś nowego zostało wprowadzone, no po prostu co jakiś czas wykupuję sobie tę reklamę na Facebooku, więc to zależy od po prostu serwera, ile przeznaczy na reklamę. Oczywiście reklamy mogą być naprawdę, ale to naprawdę drogie, jeżeli na przykład kupicie jakiegoś youtubera albo nie wiem, influencera, więc to mogą naprawdę spore pieniądze. Konkretnych kwot wam nie powiem, bo to oczywiście jest jakby ugadanie się i podpisanie jakiegoś kontraktu na przykład z jakimś youtuberem albo influencerem. No i może wam już tutaj zaprezentuję od razu, ile mnie kosztowało założenie w pierwszym miesiącu serwera. I to był listopad 2019 roku. I tutaj macie zablurowane moje zarobki. Nie, nie widzicie? Mówię 100 lajków i wylatuję ten film. Ale pierwszego miesiąca, który był odpalenie mojego pierwszego trybu, jako to był w ogóle otwarcie Recrafta i to był sam serwer Skyblock, bez żadnego lobby, ani niczego, to był sam serwer Skyblock, to wydałem na otwarcie tego serwera 1073 zł i 26 groszy. Dla jednych może być to dużo, dla jednych to może być mało. Według mnie to jest taka średnia kwota, bo jeżeli ktoś otwiera jakieś naprawdę większe serwery, większe sieci, to te kwoty mogą sięgać kilkunastu, nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Tylko jest jedna sprawa. Pamiętajcie, to było 1000 zł ponad wydane bez gwarancji zwrotu, czyli to było ryzyko, albo mi się zwróci, albo nie. Także było spore ryzyko i to było same wydatki gotówkowe, czyli to było pieniężne, ile wydałem, czyli na przykład jak tutaj widzicie, opłacenie domeny na rok, jakiś AVPS-a kupiłem, jakiś na przykład tutaj logo, jakieś opłacenie serwera na 6 miesięcy, promowanie na liście i tym podobne rzeczy oczywiście. Tylko tu nie jest wliczony mój oczywiście czas, który poświęciłem na otwarcie, skonfigurowanie, postawienie wszystkiego, a to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo czasu, na które poświęciłem i energii na stworzenie tego serwera. No i możecie zobaczyć, że na samym początku Serwera jakby płaciłem tutaj około 100 zł, niecałe 100 zł miesięcznie za wynajem serwera, no i tam faktycznie kilkadziesiąt osób jednocześnie mogło grać i teraz płacę o wiele, wiele więcej. I może przejdziemy do tego, ile w tym momencie ja płacę za mój serwer dedykowany. No i widzicie tutaj, że miesięcznie opłacenie mojej, jak to piszę, maszyny, czyli serwera dedykowanego wynosi mnie 301 zł i 34 grosze. Tyle płacę miesięcznie za opłacenie mojego serwera. Mówię serwera jako serwera dedykowanego, bo na tym serwerze dedykowanym stoi moja strona, stoi baza MySQL, stoi serwer Survival, Skyblock, Lobby, Event, proxy stoi, także wszystko na tym serwerze stoi, więc według mnie to jest uczciwa cena i jeszcze mam wolne zasoby, na których mogę sobie postawić na przykład kolejny tryb albo kolejny serwer, który będę chciał, także według mnie to jest uczciwa cena i tyle płacę miesięcznie. Ja na przykład w lutym wydałem jeszcze na reklamę serwera na Facebooku 40 zł i to jest na przykład ten właśnie wydatek, o którym mówiłem, który jest co jakiś czas. Przybliżając tak miesięcznie wydaje około 300-400 zł na ten serwer, tam jakiś plugin dokupię albo jakąś reklamę walnę, więc to jest 300-400 zł miesięcznie wydaje na utrzymanie mojego serwera, ogólnie całej sieci i wszystkiego, co z nim związane. Może Was ciekawić, ile ogólnie przez rok i 4 miesiące, oczywiście nie całe, bo jeszcze luty się nie skończył, ile wydałem na serwer, no to już Wam od razu mówię, przechodzimy do zakładki ogólnie, no i macie tutaj wydatki ogólnie, no i ogólnie przez rok i niecałe 4 miesiące wydałem na serwer 4391 zł i 29 groszy. Dla jednych może się wydawać to dużo, dla niektórych mało, no nie oszukujmy się, mój serwer nie należy do największych, sporo rzeczy robię sam, no i tak naprawdę są serwery, które wydają kilkanaście tysięcy złotych, jak nie kilkadziesiąt, a nawet kilkaset, jak na przykład Hypixel, on na pewno ma ogromne wydatki, no ale też inne polskie serwery mające kilka tysięcy graczy online jednocześnie to na pewno wydają kilka tysięcy, jak nie kilkanaście tysięcy miesięcznie na utrzymanie. Także tyle wydałem przez cały czas. Także pierwszy miesiąc to był 1000 zł, no i potem to jednak się wszystko rozłożyło, bo jednak wszystko wiedziałem, wiedziałem gdzie kupić taniej, gdzie kupić coś, jak zrobić coś samemu, więc wszystko się jakby ustabilizowało i nie robię takich głupich błędów, bo czasami naprawdę bardzo głupie pieniądze wywalałem na jakieś głupie serwery, które wydawały mi się, że będą spoko opcją, a jednak nie były spoko opcją i lagowały, no i też od sprawy technicznej wszystko lepiej wiem. No ale ogólnie tu są wydatki, tylko jak wspominałem wcześniej, pieniężne. Tu nie jest wliczony mój czas, ani wliczony czas mojej administracji. Ja tutaj z moim czasem nie mówię tutaj o czasie spędzonym na adminowaniu, bo adminowanie a to bana dam, a to pogram, to jest powiedzmy część takiej gry, to można z tego czerpać oczywiście przyjemność według mnie, a mówię tutaj o czasie takim spędzonym technicznie, czyli na przykład przed otwarciem samym serwera, to ja poświęciłem miesiąc na tłumaczenie pluginu, na postawienie wszystkiego, na nauczenie się wszystkiego, także no tutaj spokojnie bym mógł doliczyć, wydaje mi się, kilka tysięcy złotych, jakby nawet sobie płacił najniższą krajową, to wydaje mi się, że mógłbym tutaj doliczyć kilka tysięcy złotych Za poświęcony mój czas. I mówię, takiej wielkości serwery jak ja pewnie też podobnej kwoty wydaję. Ja tutaj mówię, wydaję 300-400 zł miesięcznie. Stała kwota to 301 zł i tam kilkadziesiąt groszy. No ale tam dochodzą jakieś tam wydatki jednorazowe, czy tam jakieś reklamy, więc to jest 300-400 zł miesięcznie. I dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście na przykład taką serię z prowadzenia serwera, jak to wygląda od strony właściciela, od strony technicznej, co ja tutaj muszę robić, jak to wszystko wygląda, czy byście chcieli jakąś taką serię. No i pamiętajcie, 100 lajków pod tym filmem i na mój kanał na pewno wlatuje film z zarobkami i ujawniam wam, ile łącznie zarobiłem na serwerze i ile mniej więcej miesięcznie zarabiam. Także dzięki serdecznie wam za uwagę, to było na tyle. Na razie.